Cześć, witam Was, jestem forlify. Dzisiaj zapraszam Was do kolejnego odcinka Szybkiej Piątki, porady do CS:GO. Jeszcze na samym początku chciałem Was zaprosić do zlajkowania mojego fanpage'a i jeżeli już chcecie, to możecie także zlajkować ten film. Tak więc zapraszam. Pierwszą poradą będzie to, że gdy rzucamy jakiegoś flesza, granata czy cokolwiek, mówimy, że to robimy. Gdy na przykład powiedzmy jesteśmy w CT i chcemy zraszować sobie tutaj pałac, to mówimy o tym naszemu teamowi, że to robimy, że raszujemy właśnie sobie ten pałac, albo że na przykład powiedzmy zajęliśmy już sobie ten bombsite i zawsze musimy powiedzieć, że na przykład rzucamy flesza jakiegoś, ponieważ po prostu to jest pomocne, żeby nie zafleszować swoich kolegów i tak dalej. No i tak naprawdę możemy przejść dalej. Kolejną poradą będzie, żeby wejść sobie w ustawienia gry i wyłączyć, oj wybaczcie, ustawienia myszki i wyłączyć akcelerację myszy, ponieważ to powoduje, że po prostu troszeczkę nam wygładza to, jak się poruszamy myszą, w sensie, że po prostu, że na przykład poruszamy się o 20 cm, ale żeby to wygładzić, bo szybko na przykład ruszyliśmy myszą, to ruszy się nam o 22, w sensie, że w grze. I po prostu czasami przez to możemy nie trafić albo w ogóle gdzie indziej przycelować. W sensie, że to są minimalne różnice, ale zawsze mówię Wam, lepiej się gra z wyłączoną akceleracją myszy. Wyobraźcie sobie taką akcję, wchodzicie sobie na bombsite, tu leżą jakieś smoki, tutaj bijecie, zabijacie swoich przeciwników i co przychodzi co do czego, podkładacie pakę. Zawsze mówcie swoim sprzymierzeńcom, swoim osobom z drużyny, gdzie ją plantujecie. Czy plantujecie ją tutaj na standardzie, czy plantujecie ją tutaj na rampę, czy plantujecie ją tutaj na shorta, czy po prostu jakoś tu, no musicie mieć jakieś takie miejsce ustalone, gdzie co i jak się nazywa, żeby każdy wiedział, gdzie jest plantowana paka, ponieważ to jest bardzo ważna informacja, żeby potem się pod tą pakę właśnie ustawić lub wiedzieć, jak już będzie antyterrorysta rozbrajał, gdzie wychylić. Mam nadzieję, że wiecie, że gdy zabijemy naszego przeciwnika, on ma tak zwanego deadcama. Pokazuje po prostu, z jakiego miejsca nas przeciwnik zabił i to jest taka kamera, która po prostu stoi. Jeżeli zabiłbym go stąd, to chyba by ona patrzyła mniej więcej w ten sposób. I bardzo ważne jest to, że jeżeli kogoś zabijamy, to pamiętajmy o tym, że ta osoba ma deadcama i żeby zmylić tą osobę, żeby podała błędne info, po prostu powinniśmy iść, na przykład zabijamy tą osobę, pyk, pyk, i idziemy tędy, ta osoba cały czas ma deadcama mniej więcej na nas i w tym momencie, jak już mu się kończy ten deadcam, idziemy sobie w ogóle w inne miejsce, na przykład tu albo tam, żeby po prostu antyterroryści o tym nie wiedzieli i myśleli, że my idziemy właśnie przez piwnicę na mida. Powiedzmy, że zaczęła się właśnie runda i my potrzebujemy dropu, ponieważ mamy mało pieniędzy i mówimy jednemu z naszych teammateów, żeby nam coś rzucił. W tym momencie zamiast po prostu stać i czekać, jak on nam rzuci, musimy po prostu kucnąć. Gdy kucniemy, ta osoba będzie od razu wiedziała, do kogo rzucić broń i może to ułatwić nam dać cenne sekundy, gdy kupujemy broń, że po prostu nie stać jak debile po czasie na kupno, tylko od razu szybko sobie zająć pozycję. I tak naprawdę to było na tyle. Mam nadzieję, że porady się Wam przydadzą. No, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, zlajkujcie ten film, skomentujcie go. Jeżeli macie jakieś własne porady, możecie mi je napisać na maila lub w komentarzu. Jeżeli tego nie robicie, to zasubskrybujcie mój kanał. No i jeszcze raz zapraszam Was do zlajkowania mojego Facebooka. To było na tyle. Na razie, cześć!